Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Witam Was serdecznie już w ostatniej części, na której otwieram ostatniego boksa Real Madrid Team Set. No jest tak pół na pół, bo w pierwszym odcinku udało mi się świetny autograf wyciągnąć, legendy. Natomiast w ostatnim odcinku niestety nie było autosa, był relik, match worn, więc chociaż tyle dobrze. I dobrze, że też legendy, a nie, że jakaś Olga Carmona, czy nie wiem, Militao albo wiecie, Alaba, których można łatwo dostać. Także spoko, no ale naprawdę, naprawdę liczę. Zostawcie lajki, im więcej lajków, tym większa szansa na to, że tu, w trzecim, ostatnim boksie będzie autograf. Słuchajcie, no naprawdę, musimy trafić. Pomóżcie mi tymi lajkami. Przynieście mi szczęście. Zostawcie komentarz, jak obstawiacie, czy będzie autograf, czy nie będzie. Dajcie znać. A my otwieramy. I tak, trzecia. A czemu tutaj tak cienko? O nie, coś tu zamieszane jest. Zawsze trzecia to był autograf. No to coś tu się zadziało. Trzecia, w teorii piąta i pierwsza, a te w teorii są zwykłe. No to nie wiem, coś tu chyba jest nie tak. Coś się obawiam, że jest nie tak. Dobra, jedziemy. Obym nie była oszukana, bo jak się okaże, że czegoś brakuje, to po prostu umrę. Umrę tu. Dobra, to jedziemy. Clarence Seedorf. Mamy Rodrygo na bazowej. Mamy Luisa Figo, Thibaut Courtois i Roberto Carlos. Dobra, te pierwsze trzy paczki powinny być bez niczego. Mamy następnie Kylian Mbappé, David Alaba, Fernando Morientes, Linda Caicedo i Federico Valverde. Dobra. I tu Bonafide Boller. Oby nie Bellingham z zeszłego odcinka i oby nie Vini. Dobra. Bellingham na zwykłej, Endrick na zwykłej, Karim Benzema. No to coś tu jest pomylone chyba. Czy nie? Jak to jest? Eduardo Camavinga. Tutaj jest static. Static miał być w pierwszej. No dobra, coś tu nie teges. Mamy static parallel Olgę Carmonę, więc coś jest pomieszane i słuchajcie, obawiam się, że trafiłam boksa, w którym nie ma ani autosa, ani relika, niestety.
Dobra. Mesut Ozil, Brahim Diaz, Rodrygo, Arda Güler i Toni Kroos. No, to było zwykłe zupełnie. Tu mamy Luka Modric, Kylian Mbappé, Rafael Varane, Jude Bellingham i Endrick. A gdzie jest numerowana? No coś naprawdę bardzo jestem w tym momencie nieszczęśliwa. Nie mam autosa i nie mam relika i nie mam numerowanej. Ozil, Brahim Diaz, Rodrygo. Co? Dwa statiki. Ja. No ale po prostu. Teraz nie wiem, co mam zrobić. Trafiłam paczkę, w której są... W której miała... O nie. No nie wierzę po prostu. Trafiłam team set, w którym miałam 4 paczki zwykłe i 2 ze statikami. No nic, no nie skomentuję tego. Zapytam Big Cardsów, co mam zrobić z tym teraz, czy pisać do Toppsa, czy co mam zrobić. Nie wierzę po prostu. No nic, no słuchajcie, no tutaj totalny fail niestety. Nawet, no jest mi naprawdę, jestem wkurzona, nie wiem, co mam powiedzieć. No naprawdę, no nie wiem, zakończę po prostu, zakończę. Może coś się uda z tym zrobić. No nic, dobra. To dajcie chociaż lajka, no. Dajcie chociaż lajka i trzymajcie się. Do następnego. Cześć.